Ta historia wydarzyła się sześćdziesiąt sześć milionów lat temu. Wtedy ogromne dinozaury żyły na każdym kontynencie. Były władcami naszej planety. Tyranozaur stał się najbardziej niebezpiecznym i groźnym dinozaurem. To młode ma na imię T-Rex. Marzy o tym, by dorosnąć i stać się tak silnym jak jego ojciec. Ale teraz jest za mały i najbardziej na świecie lubi się bawić. Ojciec i syn idą na spacer i słyszą, jak ktoś płacze w krzakach. Wielki tyranozaur wyczuwa niebezpieczeństwo i żąda, by T-Rex dotrzymał mu kroku. Okazuje się, że kilka drapieżnych raptorów schwytało dwa roślinożerne dinozaury. Ojciec T-Rexa ratuje je i jest gotowy do walki z raptorami. Tyranozaur mówi, że jest królem Zielonej Doliny i żąda, aby intruzi się stamtąd wynieśli. Słysząc taki ryk, raptory wycofują się i obiecują, że będą się dobrze zachowywać. T-Rex pyta ojca, dlaczego nie ukarał raptorów, a ten odpowiada, że nie można rozwiązywać każdego problemu brutalną siłą. Powinieneś nauczyć się żyć w harmonii z innymi. T-Rex widzi spadające z nieba meteoryty i wypowiada życzenie. Chce, aby jego ojciec zawsze był blisko i go chronił. Nadchodzi nowy dzień. T-Rex budzi się i słyszy, jak jego ojciec rozmawia o czymś z pterodaktylem, Benem. Przeciąga się uroczo i widzi zieloną jaszczurkę w trawie. Mały goni ją, jednak nie może jej złapać i w końcu spada z klifu. W pobliżu widzi gniazda z dużymi jajami i wącha je z ciekawością. Pojawia się gigantyczny dinozaur z ostrymi pazurami i ściga T-Rexa, dochodząc do wniosku, że chciał ukraść jej jaja. Ojciec T-Rexa spieszy na ratunek swojemu synowi i ratuje go przed rozwścieczoną matką. Dinozaur skarży się, że niedawno grupa drapieżników zaatakowała ją i ukradła jej część jaj. Tyranozaur zdaje sobie sprawę, że były to właśnie te drapieżniki i przysięga ukarać je za ich złe uczynki. Ojciec i syn wracają do domu, a w międzyczasie nieznośne raptory ścigają innego roślinożernego dinozaura. Już mają go złapać, jednak spotyka ich ojciec T-Rexa. Jest bardzo zły, ale tym razem raptory są znacznie bardziej odważne i śmieją się z jego gróźb. Tymczasem T-Rex zauważa tę jaszczurkę i próbuje ją ponownie złapać. Udaje mu się, ale wtedy słyszy zaciekły ryk swojego ojca i upuszcza zdobycz. Rozpoczyna się zacięta walka między gigantycznym tyranozaurem a odważnymi raptorami. Król Zielonej Doliny pokonuje swoich dwóch przeciwników. Pozostał tylko ich przywódca, ale to on jest najsilniejszy. T-Rex pędzi, aby znaleźć swojego ojca i widzi, jak raptor spycha go z ogromnego klifu. Mały rozpaczliwie płacze, a drapieżniki natychmiast zaczynają go ścigać. T-Rex zostaje uratowany przez pterodaktyla Bena. Zabiera go daleko od tego niebezpiecznego miejsca. Zaczyna grzmieć i Ben wpada na innego pterodaktyla. Upuszcza T-Rexa, a ten spada na ziemię. Nasz bohater odzyskuje przytomność i widzi dużego, jasnego ptaka. Nie może zrozumieć, gdzie znajduje się i woła ojca. W pobliżu pojawia się drapieżny raptor, a T-Rex natychmiast zaczyna uciekać. Ptak pokazuje małemu, gdzie może się ukryć. Dowiadujemy się, że ma na imię Kai. T-Rex zdaje sobie sprawę, że jest bardzo głodny, a Kai pokazuje mu drzewo owocowe, ale tyranozaury jedzą mięso.
Młody bohater podchodzi do małej rzeki i chce złowić rybę na obiad, ale mu się to nie udaje. Jest nawet gotów zjeść jasne grzyby na łące. T-Rex pamięta, że jego ojciec powiedział, że te grzyby są toksyczne, ale podejmuje ryzyko i zjada jednego. Mały tyranozaur natychmiast czuje się bardzo chory. Odzyskuje przytomność i ponownie widzi Kaja. Biedak nadal jest bardzo głodny i węszy, mając nadzieję na znalezienie jedzenia. T-Rex wyczuwa zapach mięsa i widzi ciało młodego dinozaura. Natychmiast na scenę wkracza gigantyczny, drapieżny karnotaur. Mały ucieka w popłochu i chowa się za kamieniem, mając nadzieję, że wielki dinozaur zostawi mu choć kawałek. Ale tak się nie dzieje. Wkrótce czerwony karnotaur przynosi nową zdobycz, a T-Rex z nadzieją patrzy na świeże mięso. Współczując małemu koledze, gigantyczny dinozaur dzieli się swoim posiłkiem z T-Rexem i mówi, że ma na imię Lucas. Następnego dnia Lucas i T-Rex wyruszają na polowanie. Biedak nic nie wie i tylko wszystko niszczy. W końcu Lucas go przegania. T-Rex postanawia zapolować na własną rękę, ale wkrótce wraca do Lucasa i ponownie prosi go o jedzenie. Czerwony dinozaur pozwala mu podejść do ofiary. Wieczorem T-Rex mówi swojemu nowemu przyjacielowi, że chce stać się tak silny jak ojciec. Lucas obiecuje mu pomóc. Następnego dnia czerwony dinozaur zaczyna trenować T-Rexa. Uczy małego, jak być szybkim i zwinnym, aby unikać ciosów i jak skakać po kamieniach, aby złapać zdobycz. Kolejnym wyzwaniem dla niego jest wyrwanie drzewa ogonem, ale T-Rex ponosi sromotną porażkę. Wieczorem Lucas uczy malucha wytrzymałości. Muszą wspiąć się na bardzo wysoką górę. W pewnym momencie T-Rex spada, zaczyna staczać się po zboczu i cudem nie spada z przepaści. Kontynuuje podróż i dociera na szczyt, upadając z wyczerpania. To jego pierwsze małe zwycięstwo. Z biegiem czasu T-Rex staje się silniejszy, bardziej zwinny i odporny. Radzi sobie ze wszystkimi wyzwaniami Lucasa. Pewnego dnia T-Rex słyszy czyjś śmiech i płacz. To znowu te śmiałe raptory. Złapały kolejną zdobycz. To młode brachiozaura. Biedactwo płacze i woła swoją matkę. T-Rex pędzi mu na ratunek. Raptory śmieją się, widząc tak małego przeciwnika. Kai ostrzega Lucasa, że jego przyjaciel jest w niebezpieczeństwie. Raptory atakują T-Rexa i otaczają go. Nie ma szans, by przeżył, ale w tym momencie pojawia się olbrzymi Lucas i z łatwością rozrzuca przeciwników w różnych kierunkach. Przerażone raptory natychmiast uciekają. Lucas chwali małego za odwagę i zamierza zjeść brachiozaura, którego uratował T-Rex. T-Rex prosi go, by tego nie robił. Lucas przypomina mu, że jedzenie to jedzenie i nie ma znaczenia, czy jest małe, czy duże, i przegania T-Rexa. Główny bohater odchodzi z brachiozaurem. Młody ma na imię Lex i też jest bardzo głodny.
Ale jego sytuacja jest o wiele łatwiejsza, ponieważ jest roślinożerny, co oznacza, że może jeść owoce. T-Rex jest w trudniejszej sytuacji, ponieważ potrzebuje mięsa. Lex mówi, że się zgubił i musi znaleźć swoją matkę. Musi podążać za gwiazdą polarną, aby się do niej dostać. Rozwścieczone raptory chcą zemścić się na T-Rexie. Widzą go z Lexem na wzgórzu i cieszą się, że Lucas nie jest z nimi. Nasi bohaterowie widzą grupę brachiozaurów. Wygląda na to, że matka Lexa jest wśród nich. Ale w tym momencie odważne raptory pojawiają się ponownie. T-Rex i Lex próbują uciec, jednak wrogowie ponownie ich otaczają. T-Rex odwraca uwagę drapieżników i w tym momencie Lex biegnie w kierunku swojej matki. Drapieżniki doganiają T-Rexa i powalają go. Malec mdleje. Drapieżniki chcą zaciągnąć go do swojej nory, ale wkrótce pojawia się tam Lucas. Chce uratować T-Rexa, ale natrętne raptory zrzucają z klifu ogromne kamienie. Lucas robi wszystko, by te kamienie nie wylądowały na T-Rexie. Ostatecznie przejście zostaje całkowicie zablokowane. Raptory są bardzo zadowolone z siebie i są pewne, że ich przeciwnicy nie przeżyli. Są jednak w błędzie. T-Rex odzyskuje przytomność i widzi obok siebie rannego Lucasa. Dinozaury muszą się stąd wydostać, ale ich siła nie wystarczy, by przesunąć ogromne kamienie. Zza klifów słychać głos Lexa. Przyprowadził ze sobą brachiozaury, które usuną kamienie i uwolnią naszych bohaterów. T-Rex dziękuje przyjacielowi za ratunek i odchodzi wraz z Lucasem. Czerwony dinozaur kontynuuje trening T-Rexa. Uczy go walczyć nawet z tymi przeciwnikami, którzy są znacznie więksi i silniejsi. To bardzo wymagające. Jednak T-Rex nie poddaje się i kontynuuje trening za każdym razem, stając się lepszym. T-Rex dorasta i zaczyna przypominać swojego ojca. Pewnego dnia widzi przed sobą walkę. Dinozaur wyglądający jak Lucas walczy z Triceratopsem. Drapieżnik wygrywa i chce przegryźć skorupę swojej ofiary, jednak T-Rex podchodzi do nich i próbuje dowiedzieć się, kim jest ten dinozaur. Nazywa się Rowan i pochodzi z tego samego plemienia co Lucas. Okazuje się, że Lucas jest synem króla lokalnej doliny. Miał zostać nowym królem, ale odmówił wstąpienia na tron ze względu na młodszego brata i opuścił dolinę. T-Rex zabiera Rowana do swojego mistrza, jednak Lucas wcale nie jest zadowolony, widząc nieproszonego gościa. Rowan przyznaje, że dolina ma kłopoty. Dinozaur o imieniu Kru uzurpuje sobie władzę i żąda, aby wszyscy przestrzegali jego przepisów. Początkowo Lucas odmawia powrotu do domu, ale T-Rexowi udaje się go do tego przekonać. Wczesnym rankiem nasi bohaterowie wyruszają w podróż. Zostają otoczeni przez grupę drapieżnych dinozaurów. Wrogów jest zbyt wielu, a szanse na ich pokonanie zbyt małe. Ten właśnie dinozaur o imieniu Kru jest ich przywódcą. Twierdzi, że jutro zostanie koronowany i wyzywa Lucasa na pojedynek. Czerwony dinozaur ma przegrać, w przeciwnym razie nigdy więcej nie zobaczy swojego brata. Wieczorem Lucas i T-Rex zauważają, że Rowan wyszedł i jeszcze nie wrócił.
Szukają swojego przyjaciela wszędzie i w końcu go znajdują. Rowan mówi, że Kru porwał jego dziecko i żąda, by zrobił coś, by Lucas nie przyszedł na pojedynek. Następnego dnia Kru chwali się, że Lucas przestraszył się i uciekł i żąda uznania go za nowego króla. T-Rex odpowiada, że będzie walczył dla swojego przyjaciela. Kru rozkazuje swoim wspólnikom zaatakować T-Rexa. Bohater pokonuje ich wszystkich, mimo że jest ich tak wielu. W końcu Lucas dobrze go wyszkolił. Sam Kru przygotowuje się do walki. W tym momencie w dolinie pojawia się Lucas. Rozpoczyna się zacięta, bezlitosna walka między nim a Kru. Oba dinozaury są bardzo silne i trudno powiedzieć, kto wygra. Podczas gdy walczą, małe dinozaury, które zostały schwytane, muszą zostać uratowane. Kai odwraca uwagę jednego z dinozaurów, a T-Rex walczy z pozostałymi. W międzyczasie Rowan ratuje jeńców. Walka między Kru i Lucasem trwa. Walczą, gryzą, powalają się nawzajem, ale żaden z nich nie chce się poddać. W końcu Kru rozumie, że nie może wygrać i wycofuje się. Pterodaktyl Ben przybywa do doliny i mówi, że Zielona Dolina została opanowana przez raptory. T-Rex rozumie, że musi wrócić do domu i przywrócić tam porządek. Dziękuję Lucasowi za wszystkie lekcje i odchodzi następnego ranka. Tymczasem raptory torturują kolejne małe dinozaury. Gonią je aż do krawędzi klifu, ale wtedy pojawia się T-Rex. Mały bohater jest teraz w pełni rozwinięty i drapieżniki zdają sobie sprawę, że teraz nie mogą go pokonać. Drapieżniki błagają T-Rexa o litość i obiecują, że będą grzeczne. Bohater żąda, by zabrali go do swojego szefa. Spotykają się na tym samym klifie, na którym zginął jego ojciec. Rozpoczyna się zacięta walka między T-Rexem a przywódcą raptorów. Ta walka jest jeszcze bardziej bezwzględna niż ta między Lucasem i Kru. Na początku T-Rex zaczyna przegrywać, ale potem odzyskuje siły i walczy dalej. W tym momencie na klifach pojawia się grupa raptorów. Twierdzą, że chcą obalić swojego przywódcę i dołączyć do walki. Wygląda na to, że drapieżniki też chcą go zrzucić z klifu. T-Rex jest zaskoczony takim obrotem spraw. Co więcej, w trakcie tej walki dowiaduje się, że śmierć jego ojca była wypadkiem. Tyranozaur zsunął się z krawędzi klifu, a główny raptor chciał go uratować, ale mu się to nie udało. Dowiedziawszy się tego, T-Rex postanawia pomóc swojemu przeciwnikowi i razem z nim walczy ze zdradzieckimi raptorami. Przeciwników jest jednak zbyt wielu i ostatecznie spychają oni swojego przywódcę z klifu. T-Rex jest zmuszony walczyć samotnie. Nienawiść, gniew i wściekłość pomagają mu pokonać wszystkich wrogów. Teraz jest prawowitym królem doliny.